Tym razem widzimy się na festiwalu z naszym ulubionym kolegą, aktorem, w ramach naszych wszystkich ulubionych kolegów aktorów, by oczywiście nie wymieniać. O, widzę, Marcin też chce porozmawiać.
Coś chcesz powiedzieć, Marcin?
Dobromir Dymecki.
Zapraszamy cię też.
Mamy wodę.
Wszystko mamy. Wszystko mamy, jesteśmy zaopiekowani bardzo.
Dziękujemy ci serdecznie.
Jak zawsze.
Sezonowo rozmawiamy dzisiaj o sezonach.
Mhm.
Um, film widziałem w internecie. Legalna kultura.
Legalna kultura.
<laughs> um, tak, więc porozmawiajmy może po prostu o tym, jak aktor staje się aktorem w, pod okiem innego aktora.
Ale z legalnego źródła. Wiesz co, no to jest, to jest w sumie ciekawe pytanie, bo, bo to faktycznie jest inna praca, wiesz, bo, bo jednak przez to, że Michał ma to doświadczenie bycia aktorem i sam wie trochę ze środka, jak się buduje rolę, czy jak się pracuje, to on jednak dużo precyzyjniej te uwagi daje, w sensie, że one są czasami takie wręcz, że no nie, że on pokazuje, wiesz, jak mam coś zagrać, ale że, że te jego uwagi są czasami dużo bardziej uruchamiające, czy dużo szybciej jesteśmy w stanie dojść do, do efektu, nie?
Mhm.
Bo on po prostu wie, jak cię uruchomić, wie, co ci powiedzieć. Czasami nawet to są takie proste, wiesz, jakieś techniczne uwagi, ale jest to, jest to bardzo przyjemne. To jest jeden aspekt reżyserowania, a drugi aspekt jest taki, że przez to, że Michał ma to doświadczenie aktorskie, to też te jego filmy, to jak Państwo znają Biały Potok czy, czy wcześniejsze krótkie metraże Michała, te filmy też są bardzo aktorskie, wiesz, że, że tam faktycznie aktorzy mają ogromne pole do popisu. Te sceny są, sceny, czy w ogóle cały scenariusz jest tak żywo, dialogowo napisany, że, że faktycznie no, jest to szansa, żeby się wykazać, że można sobie pograć, <laughs> tak aktorsko się, wiesz, powyżywać, nie, że po prostu grasz.
Mhm.
E, Więc to, to, to są te, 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 te dwie różnice, nie?
Mhm. No, ja oglądając ten film miałem takie właśnie wrażenie, że ym, macie tam, jest tam świetna zabawa w ogóle na tym planie, ale także, że ym, jest w tym coś takiego, jakby to powiedzieć, wielu reżyserów, kiedy w ogóle nawet stara się robić filmy, ich głównym celem jest operowanie obrazem, nie?
Mhm.
Czyli mówić obrazem, nie przegadywać, nie dużo ekspozycji.
Mhm.
Tutaj właściwie jesteśmy w dialogach i wszystko dzieje się wokół tego tak naprawdę.
Mhm. Tak, totalnie.
Jak inaczej wygląda wtedy praca z twojego punktu widzenia, jeżeli chodzi o aktora?
No wiesz co, właśnie przez to, że, ten, że i te sceny są też takie długie, nie? To są takie właściwie long shoty po tych korytarzach teatralnych, więc też e, faktycznie polegało to na tym, żeby te rytmy tych scen jakby wypracować już wewnętrznie.
Tak. Tak, tak.
Nie, nie można, znaczy wiadomo, że montaż też tutaj działa i robi swoje, ale jednak wypracowanie takiego rytmu, wiesz, sceny,
Mhm.
Żeby te dialogi były żywe, żeby to działało, żeby jakby właśnie wszystkie te tematy, które tam są, się zgadzały, no to, to faktycznie trzeba wykonać taką pracę i też um, od tego są próby, które Michał robi i też Michał ma świetne wyczucie naprawdę takich właśnie dialogów. Przez to, że on też jest aktorem, wiesz, i dużo spędził czasu na scenie i wie, w których momentach reaguje publiczność, więc on ma bardzo dobry kontakt z publicznością, więc te dialogi faktycznie i rytmy w tych y, dialogach potrafi bardzo dobrze wyłapywać.
Mhm. Mhm.
Aż czasami tak zaskakująco, bo dzisiaj oglądałem e, część, tylko trzecią się załapałem e, z widzami i, i też widziałem właśnie, jak ludzie bardzo żywo reagowali.
Mhm.
I to, to, to aż tak mnie zaskoczyło na, na plus, że tak sobie pomyślałem, no tak, no to, to trzeba mieć wyczucie, żeby tak tego widza, kurczę, ciągnąć przez godzinę trzydzieści.
No tak, bo to jest zawsze... Mhm. Tak, tak, bo to jest wielki, wielki strach przed tym, że będzie taki przegadany film, nie? Że po prostu będą gadające głowy i nikt nie będzie chciał tego oglądać.
No dokładnie, no dokładnie, dokładnie. No to jest, wiesz, to jest takie niebezpieczeństwo w ogóle robienia o teatrze i kręcenia filmów w teatrze, no to już na dzień dobry sobie myślisz, kurde, no czy to nie będzie jakiś teatr telewizji, wiesz, czy to, czy to, bo to od razu buduje jakiś taki rodzaj dystansu, nie, no że masz te kostiumy, które nie są jakby, że to jest jakaś rzeczywistość wymyślona, więc, um, więc całe też to clue i, i Tomka Walesiaka, który był e, scenarzystą, polegało na tym, żeby tak stworzyć ten scenariusz, żeby właśnie mm, ten widz cały czas był na tej granicy, czy to jest teatr, wiesz, czy oni już mówią prywatnie, czy oni grają, czy właśnie, czy, czy te emocje z tych ról przenoszą się na nich, czy oni wnoszą te emocje do tych ról.
Mhm.
I wydaje mi się, że to się udało, nie? Tutaj w tym filmie. Jakby po pierwszych reakcjach tutaj widowni to, to, to mam takie poczucie, po dzisiejszym spotkaniu też dużo pytań padało od publiczności, która była naprawdę żywo zainteresowana, to, to myślę, że, że super.
Tak, tak. Tak, no jest w tym taka świeżość, nie? No, bo przyzwyczailiśmy się trochę do tak, um, jest kilku twórców, yy, reżyserów, producentów i tak dalej, których jakby um, dzieła możemy widzieć od, już od kilku dobrych lat i, i mamy pewną tak, taki styl, który znamy z kina teraz.
Mhm. Mhm.
Tutaj jest coś zupełnie innego. Tu są właśnie, nie wiem, nie pamiętam, pamiętam, był jeden taki konkretny film, który bardzo mi przypominał ten właśnie, ten, ten właśnie Michała, ale no teraz sobie nie przypomnę. W każdym razie jest kilku takich zachodnich twórców, którzy właśnie robią takie korytarzowe przejścia, nie? Takie najazdy, takie właśnie amerykańskie chodzenie w korporacji z kamerą, tu podajesz papiery, tu przychodzi stażysta i tak dalej, nie?
Mhm. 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 Tak.
Więc bardzo mi się właśnie podoba ten nowy język.
Tak. E, no na pewno, wiesz, też teatr to jest takie miejsce, że faktycznie można, no bo masz i scenę, i masz kulisy, i korytarz, i garderobę, w sensie, że to jest jakaś też struktura budynku, nie?
Labirynt.
Trochę właśnie to, co było w Birdmanie, że, że, że jakby od razu ta kamera też odsłania ci właśnie dokładnie ten labirynt tego teatru i, i właściwie wchodzisz sobie za kulisy.
Um, wiesz, taki, takie były, że tak powiem, um, jakieś wątpliwości, no czy wiesz, czy oglądanie filmu o teatrze, o kulisach, czy to jest interesujące, nie? No kogo to jakby, czy to będzie kogokolwiek interesowało.
Mhm.
No ale się okazuje właśnie, że nie, że publiczność chce to oglądać, że właśnie jakby to jest ten świat, który, e, który przed widzem trochę odkrywamy, że to jest to, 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 jest to co jest zasłonięte, to, co, czego zazwyczaj widz nie widzi, więc e, okazuje się, że to jest dla widza super interesujące, żeby wejść w te kulisy z nami i jakby oglądać, jak ci aktorzy tam <laughs> się, wiesz, w tych kulisach.
Tak. Dokładnie tak, że jest, po prostu jest, są kulisy i jeszcze coś mówisz do kogoś, potem o, dobra, jestem kapitanem Hakiem.
Y <laughs> Tak, no dokładnie.
<laughs>
Że tu możesz coś do kogoś powiedzieć, a tu przed publicznością dalej robisz swój spektakl, więc no tak, to, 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 to na pewno to jest.
Czy, ale rozumiem też, że film jest autentyczny, że tego typu sceny dzieją się w teatrze non-stop.
Wiesz co, no oczywiście to jest, to jest um, jakiś rodzaj teatru, myślę, że nie we wszystkich teatrach tak jest. Ja mam, no przez to, że mam bardzo duże doświadczenie teatralne i w wielu zespołach byłem, to, to faktycznie jest różnie, tak, ale... Mm, <laughs> no właśnie, <laughs> dzisiaj, dzisiaj Agnieszka na spotkaniu też właśnie mówi, że no przecież my z Dobromirem byliśmy w tym samym teatrze.
Ile dziewczyn odbiłeś po prostu. <laughs>
Mówię, tak, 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 ale to, co jest w scenariuszu, to nieprawda. E, więc, e, więc, ale wszyscy wiedzą, dokładnie i tak wszyscy naokoło gadają, nie?
Ale wszyscy wiedzą.
E, ale że ten, ten wiesz, ten, ten, to jak tu jest pokazany teatr, no to to jednak takie głębokie doświadczenie i przeżycie, które ma i Michał, i też Tomek Walesiak, który pracuje w teatrze, i Agnieszka, to powoduje, że to naprawdę jest autentyczne.
Mhm.
Wiesz, jak ja to przeczytałem, to też tak poczułem, no kurczę, wreszcie jest takie, nie wannabe, wiesz, jak ktoś sobie tam wyobraża, jak w tym teatrze jest, tylko że to jest tak serio, wiesz, pokazane, nie?
Mhm.
Z, ze wszystkimi plusami i z tymi momentami uniesień i jakiejś prawdy i te, czegoś, co się wydarzy um, więcej. Plus jakaś taka naprawdę, wiesz, rzeczywistość e, jakichś takich zakulisowych rozgrywek, nie? Pewnych takiej, takiej, nawet wręcz bym powiedział, jakiejś takiej małości tych ludzi, nie? Czy jakichś takich drobnostek, których każdy z nas gdzieś tam ma, nie? Więc, e, mm, więc jakieś, wydaje mi się, że ten obraz jest jakoś, być może, wiesz, ludzie sobie wyobrażają, że tam w teatrze to, wiesz, to siedzą po prostu i piją z, ze złotych pucharów i, i mówią cały czas, wiesz, Mickiewiczem i wierszem.
Mhm.
To, no to właśnie nie, no właśnie tak też wygląda to życie, nie? I, i nie ma też co tutaj budować jakiegoś wyobrażenia nie wiadomo jakiego, no niestety, no to jest wszędzie, tak jest wszędzie, nie?
Tak. Zauważyłem też, że jakby rozmawiałem już chyba z trzema osobami, ogólnie u nas były chyba z pięć osób właśnie z filmu Sezony i, i, i Mało mówimy tak naprawdę o tym, co dzieje się z postaciami i dlaczego oni się kłócą, jakie tam są emocje, tylko bardziej właśnie o tym anturażu wokół tego.
Mhm.
I mi się wydaje, właśnie, przypuszczam, że chyba właśnie o to chodzi w tym filmie, że emocje są, e, emocje czy problemy, które tam występują, czyli Marcin e, ma problemy z żoną i, i wzajemnie.
Mhm.
<laughs> I one są uniwersalne i wydaje mi się, że właśnie ten sposób y, przedstawienia tego, miejsce, w którym to się dzieje, jest tak naprawdę bohaterem tego filmu.
Mhm. E, absolutnie tak. Wydaje mi się, że właśnie, e, że to tło jakby jest jakieś nierozerwalne, nie?
Tak.
Że, że, że jednak właśnie mm, też to, co jest trochę naturą aktorów, wiesz, no, że, że cały czas jesteś w jakimś stanie odgrywania jakichś innych postaci, budowania jakichś innych <laughs> alternatywnych życiorysów, przyglądania się temu, mierzeniu, wiesz, no każdy prowadzi jakieś swoje życie, ma swoją ścieżkę kariery, a my jednak cały czas balansujemy, wiesz, no wchodzimy w czyjeś życiorysy, w czyjeś buty, wiesz, musimy sobie wyobrazić czyjeś życia, więc...
Tak.
Um, Więc tutaj jest tak samo, w sensie to jest bardzo dobrze, dobrze ukazane, że ci bohaterowie są w jakimś takim mętliku, tak, tego, co jest właśnie prawdą, co jest fikcją.
Mhm.
I ten teatr jakby tu jest nierozerwalny z tym tematem. Chociaż wiesz, z tego, co, co, co jakby, jakie są moje refleksje, no to też jakby ta historia tego małżeństwa jakby przechodzi, w sensie, że, że ja, ja rozumiem i czuję tych bohaterów i wiem, co tam się jakby między nimi wydarza i właściwie ten rozpad tego związku jest dosyć taki no, dojmujący, bolesny, bo pomimo tego, że to jest jakaś forma komediowa, to dużo tam jest też takiego, no, ta, ta, takiego życiowego smutku po prostu, wiesz, jakiegoś takiego losu wręcz, nie?
Tak.
Któremu ci bohaterowie są poddani i właściwie te sezony mijają, a ci ludzie jakby dalej troszkę tkwią w podobnych sytuacjach i próbują się jakby odnaleźć, złapać, wiesz, porozumieć, jakby dogadać, wyjaśnić jakieś sytuacje z przeszłości, więc Mm, więc to jest o tych relacjach, ale faktycznie dla mnie no, jest to nierozłączne z tym, z tym co, co się dzieje w tle, nie?
Mhm. Tak. Mhm. Oni ogólnie bardzo chcą rozmawiać. Mhm, tak, tak. No, tak.
W tych rozmowach o De Niro, wiesz, to ja to bardzo lubię, jak tam chłopaki, nie? A De Niro w gorączce, to właśnie te aktorskie takie, wiesz, nie? On się skończył w gorączce, De Niro. A co ty pieprzysz tam, nie? W sensie, że, że to jest dokładnie, to są te gadki, nie?
Dokładnie.
Takie trochę, właśnie jak się nagle na to popatrzy z boku, no to dwóch kolesi kłócących się, czy De Niro się skończył w gorączce, czy nie, no my sobie myślisz, uuu, peron odjechał, nie?
<laughs> Czy nie?
Ale właśnie czasami dla, dla kogoś jest to jakoś całe życie, nie?
Dokładnie tak.
Więc no.
Um, i, I tak jak mówiłem wcześniej też, że faktycznie ten, ten element zainteresowania jest dla mnie niesamowicie ciekawy, że tak naprawdę nawet nie do końca wiemy, dlaczego oni się kłócą.
Cześć. Mhm.
Nie? W sensie po prostu jest konflikt.
Tak.
Czyli wsadzamy konflikt i potem wokół tego konfliktu budujemy scenografię intelektualną.
Tak, to prawda, że tu nie mamy takiej podanej niefabularności, w sensie, że widzimy, że coś się wydarzyło, jakby, że jest to w jakimś obszarze takiego domysłu, że trochę musimy się domyślić, co tam się między nimi wydarzyło i tak sami sobie trochę dopowiadamy.
Tak.
Masz rację, o tym nie pomyślałem, a to jest super jakby myśl, tak, że, że, że faktycznie jakby dowiadujemy się trochę, no tam o zdradzie, czy, czy nie, nie chcę spoilować, o jakichś wydarzeniach w życiu, ale nie mamy takiego konkretnego, nie?
Mhm.
Takiego...
Mi się, i mi się wydaje, że to uniwersalizuje to wtedy, nie?
Um, tak, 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 też mi się wydaje, bo możemy sobie pod to właściwie podłożyć, no, to, jak emocjonalnie reagujemy na różne sytuacje.
I, i, i że zobaczyć, że faktycznie my mówimy te same zdania, niezależnie od tego, o czym jest ten konflikt.
<laughs> No dokładnie, dokładnie, no właśnie to chciałem powiedzieć.
<laughs> Słuchaj, chciałbym bardzo z tobą porozmawiać. Musimy usiąść i porozmawiać. <laughs>
<laughs> Tak, dokładnie, ale o czym, nie?
No i właściwie nie wiadomo o czym, nie?
No dokładnie, tak, że te zdania, zdania się powtarzają i że w sumie jesteśmy jakby... No tak, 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 że on chodzi i cały czas mówi, nie muszę z tobą <laughs> porozmawiać, ale o czym my będziemy rozmawiać? Już pogadaliśmy, ale <laughs> czy na pewno sobie wyjaśniliśmy do końca, nie?
Dokładnie tak.
Czy to się da wyjaśnić w ogóle do końca? No.
Więc cóż, no, co możemy zrobić, jak nie tylko zaprosić naszych widzów, by wyjaśnili sobie tę sprawę również sami.
Absolutnie zapraszamy osiemnastego października do kin, Sezony w reżyserii Michała Grzybowskiego.
Tak jest.
Zapraszamy.
Dokładnie tak, osiemnastego. Możecie też wpaść tutaj do Gdyni.
Oczywiście gramy chyba jeszcze dzisiaj, jutro, pojutrze to nie wiem.
Tak, no. Jutro. Kto wie jeszcze, może festiwal, przedłużymy festiwal tylko po to, żebyście mogli wpaść.
Kto wie? <laughs> Dokładnie. Dajcie znać, będziemy kombinować.
Dokładnie. To do zobaczenia.
Do zobaczenia. Dzięki.